Społeczeństwo zmienia się nie do poznania. Rzeczy, które byłyby nie do pomyślenia jeszcze kilka dekad temu, dziś stają się szarą codziennością. Do tego rosnąca liczba obywateli pozwala na te zmiany. Zdaje się nie widzieć, jak niebezpieczne mogą być ich konsekwencje. Ja, widząc jak zmienia się mój kraj, odczuwam obrzydzenie. Z Europy przychodzi do nas zaraza, która może zniszczyć naszą kulturę. Nie mogę dłużej stać i biernie przyglądać się umieraniu mojego ukochanego katolickiego społeczeństwa. Z tego powodu chcę przedstawić mój plan, który może być uznany przez niektórych za zbyt radykalny, ale jestem przekonany, że takie kroki są niezbędne dla przetrwania chrześcijańskiej cywilizacji, która tak wiele dla mnie znaczy. Musimy zabić starych ludzi. I przede wszystkim to satyra. Nie chcę nikogo zabić, to tylko zmyślona postać, która nie ma nic wspólnego ze mną. Przez wieki społeczeństwo miało jedną, stabilną strukturę. Jej podstawą była najliczniejsza, a jednocześnie najbardziej dynamiczna i gotowa do ciężkiej pracy grupa młodych. Nieliczni najstarsi dawali społeczeństwu pamięć o przeszłości i przekazywali młodym swoje cenne doświadczenie. Teraz starych ludzi jest coraz więcej, a zamiast wsparciem stają się ciężarem. Te zmiany widać już na Zachodzie, który przez wpływ starolobby chyli się ku upadkowi. To starzy ludzie doprowadzili do Brexitu we Wielkiej Brytanii. To przez nich gwałtowny wzrost gospodarki Japonii zatrzymał się bez widocznych perspektyw na powrót do dawnej siły. To przez nich w telewizji wciąż pojawiają się nowe kopie Dlaczego ja? Kto do tego dopuścił? Kto chce zniszczenia Polski i zastąpienia młodych Polaków starymi ludźmi? Sami sobie odpowiedzcie. Ja nie powiem, bo dzięki temu każdy będzie myślał, że się z nim zgadzam. Znaczy, nie. E, Chcą mnie zniszczyć, bo przecież muszę coś znaczyć, prawda? To nie jest tak, że w desperacji tworzę coraz głośniejsze tytuły, żeby zwrócić na siebie uwagę. Ideologia starych dziadów i bab też, dalej będzie nazywana ideologią S D B T, wdziera się w każdą sferę naszego życia. Trzeba z tym skończyć. Zabicie starych ludzi da nam zyski na każdym możliwym poziomie. Co zrobić z opieką zdrowotną? Zabić starych ludzi, to oni najwięcej siedzą w szpitalach. Globalne ocieplenie? Zabić starych ludzi, to zmniejszy emisję C O dwa. Wysokie ceny mieszkań? Zabić starych ludzi i dać ich mieszkania młodym. To młodzi ludzie tworzą bogactwo i siłę narodu. Pozbywając się starych, możemy stać się światową potęgą. Czy mam obliczenia, które udowodnią, że zabicie starych ludzi ożywi gospodarkę? Oczywiście, że nie. Chcę po prostu zabić starych ludzi. Chcę patrzeć, jak ich stare ciała roztapiają się w wulkanie, jak Terminator dwa. Wydawało mi się, że to już jest jasne. Argumenty nie mają znaczenia. Najpierw ich zabijemy, a później zobaczymy, co się stanie. A teraz wiadomość od naszego sponsora. Tak naprawdę to nie ma tu sponsora, bo za mało ludzi to ogląda. A poza tym pojawił się tu ktoś, kto mówił, że chce patrzeć, jak roztapiają się ciała starych ludzi, co mogło być uznane za pewną przesadę. Myślałem, że lepiej zostawić to w szufladzie, ale to by było głupie. Jeżeli to, co tworzysz, nie ma szansy na zniszczenie twojej kariery, to po co w ogóle to robić? Dziękujemy sponsorowi za wspieranie naszego kanału.
Szkoda, że go tak naprawdę nie ma. Ekonomia jest dla mnie bardzo ważna i jestem przekonany, że likwidacja S D P T przyniesie jej pozytywne skutki. Nie możemy jednak zapomnieć o sferze ideologicznej. Ideologia S D P T to rak toczący ten naród. Chcą zmieniać społeczeństwo specjalnie dla siebie. Chcą kolejnych zapomóg, na które nie stać już państwa. Chcą nawet, by kultura szła pod ich dyktando. Teraz Maryla Rodowicz pojawia się tylko na Sylwestrach z dwójką. Myślicie, że to im wystarczy? Jesteście naiwni. Niedługo Maryla będzie wszędzie, a normalni, młodzi ludzie będą traktowani jako zboczenie. Ideologia starych dziadów i bab też wkrada się do mediów, zmienia bohaterów naszego dzieciństwa w imię politycznej poprawności, zalewa Biedronki nowymi edycjami świeżaków. Jednak to wszystko nie jest największym zagrożeniem, jakie przynosi ze sobą ideologia S D B T. To, co najgorsze, to poczucie drobnego dyskomfortu przy spotkaniu z nimi. Muszę trochę dłużej niż zwykle stać w kolejce. Muszę wstawać, gdy jadę autobusem. Muszę słuchać reklam leków na prostatę. Coraz bardziej boję się, że moje dzieci mogą uwierzyć w propagandę i w przyszłości stać się jednym z S D P T. Nie mogę do tego dopuścić. Jeżeli mam wybór między skazywaniem milionów ludzi na cierpienie, sprawieniu, że każdego dnia będą bać się o swoje życie, że będą czuć się niechciani w kraju, w którym się urodzili, a skazywaniu samego siebie na odrobinę nieprzyjemności, gdy zobaczę, jak stary człowiek robi coś, co mi się nie podoba, to wybór jest oczywisty. Starzy ludzie muszą skończyć w wulkanach. Ale jest jeden sposób, dzięki któremu S D P T mogą uniknąć wrzucenia do wulkanu. Wystarczy, że przestaną być starzy. Jestem przekonany, że S D P T w głębi duszy nie chcą być starzy. Mogą podjąć decyzję o niebyciu starym, tak jak zrobiłem to ja i wielu innych dumnych, młodych, prawdziwych Polaków. Mogą rozpocząć terapię odmładzającą, której skuteczność nie jest potwierdzona żadnymi badaniami i która pozwoli im na powrót do normalności. A jeżeli nie, to wiadomo, wrzucamy ich do wulkanu. Jeżeli nie uda nam się powstrzymać ideologii S D B T, to z czasem zniszczy wszystkie znane nam wartości. Wartości jak wolność od religii, wzajemny szacunek pomimo odmienności i walka z depresją poprzez memy i lekkie narkotyki. Te wartości są nam bardzo bliskie, a starzy ludzie nie potrafią ich zrozumieć. Jedynym sposobem na to, by stworzyć kraj, w którym wszyscy szanują siebie nawzajem, jest wrzucenie do wulkanu tych, którzy się z nami nie zgadzają. Tak wygląda prawdziwa tolerancja. To chyba najgorsza rzecz, jaką zrobiłem.